Pewnie znasz taką zasadę w biznesie, że jak coś jest tanie, to nie może być jednocześnie dobre i szybkie. Ludzie to inwestycja, a zatrudnienie niewłaściwej osoby może kosztować Cię dużo więcej. Praktycznie żadna firma rekrutacyjna nie podaje cen na swojej stronie. Zanim podpiszesz umowę z agencją, koniecznie spytaj o wyłączność. Co ciekawe, większość moich klientów, kiedy zadaję im pytanie o to, kiedy osoba, której szukamy, ma zacząć pracę, odpowiadają mi, że na wczoraj. No ale przejdźmy do konkretów. Ile to tak naprawdę kosztuje? Zastanawiasz się, ile może kosztować rekrutacja z agencją pracy? Nic dziwnego, że zainteresował Cię ten temat, ponieważ praktycznie żadna firma rekrutacyjna nie podaje cen na swojej stronie. Dzieje się tak dlatego, ponieważ zwykle oferty agencji pracy są szyte na miarę, a cena jest uzależniona od stopnia trudności rekrutacji i liczby stanowisk do obsadzenia. Im trudniejszy jest projekt, tym cena rekrutacji jest wyższa. Cena będzie wyższa także, jeżeli szukasz tylko jednego pracownika, a obniży się, jeżeli zlecasz więcej rekrutacji. Na stopień trudności rekrutacji ma wpływ kilka czynników. Numer jeden to lokalizacja. Jeżeli okolica jest wydrenowana z lokalnych specjalistów lub miejsce pracy jest nieatrakcyjne, to znaczy nie ma w nim na przykład co robić po pracy, albo jest niefortunnie zlokalizowane, czyli można do niego dojechać tylko samochodem, a do największych aglomeracji jest po prostu daleko, to taka rekrutacja po prostu będzie droższa. Tu mogę Ci podać kilka przykładów z mojego życia. Najtrudniejsze projekty rekrutacyjne to właśnie te, w których lokalizacja sprawiała, że trudno nam było znaleźć zainteresowanych kandydatów. Było tak na przykład, kiedy szukaliśmy osób do Wiślinki albo do Chmielna. To są takie dosyć małe miejscowości i mimo że one znajdują się w okolicach Gdańska, który jest większą aglomeracją, to jednak na tyle daleko, że prawie nikt nie był zainteresowany taką pracą. Oczywiście mam tutaj na myśli pracę stacjonarną, bo jeżeli klient zdecydowałby się i zgodził na pracę zdalną albo przynajmniej hybrydową, to na pewno byłoby łatwiej, no ale akurat ten klient nie był zainteresowany takim rozwiązaniem. Inną trudną lokalizacją, do której przyszło mi rekrutować, to na przykład Inowrocław, mimo że wydaje się, że to jest miejscowość większa, to dla kandydatów przyjezdnych, którzy mieliby się tam przeprowadzić, nie była atrakcyjna, ponieważ na miejscu po prostu po pracy nie za dużo się dzieje. Jednocześnie też brakuje tam lokalnych specjalistów, więc nie mogliśmy znaleźć nikogo lokalnie. Co ciekawe, czasami wyzwaniem może być nawet sama dzielnica, mimo że znajduje się ona w dużej aglomeracji, zwłaszcza jeżeli jest gorzej skomunikowana. Jeżeli na przykład nie jeżdżą tam za często autobusy, tu dla przykładu znalezienie pracowników na Okęcie, mimo że jest on dzielnicą Warszawy, czyli dużego miasta, stolicy Polski, to zawsze było dla nas trudniej znaleźć tam pracowników, niż szukaliśmy na przykład pracowników do, do centrum. Jeżeli więc szukasz osoby do trudnej lokalizacji, agencja na pewno będzie chciała więcej za taką rekrutację. Numer dwa to niszowość stanowiska. Rekrutacja z pomocą agencji będzie także droższa, jeżeli szukasz osoby o bardzo rzadkich kompetencjach. Kiedyś zdarzyło nam się szukać na przykład dziewiarza, który musiał umieć obsługiwać konkretny model maszyny, których w Polsce było bardzo, bardzo mało. Czasami z kolei zgłaszają się do nas klienci, którzy zlecają nam rekrutację na stanowiska, o których słyszymy po raz pierwszy w życiu. Miałam raz taką rekrutację na stanowisko technika rekuperacji metali szlachetnych i nie ukrywam, że musiałam zgooglować najpierw, co to stanowisko w ogóle E, oznacza więc takie trudne rekrutacje na pewno wymagają więcej zachodu po stronie rekrutera i są zdecydowanie droższe. Trzecim czynnikiem, który ma wpływ na cenę rekrutacji z agencją, jest renoma tej agencji. Oczywiście, że małe, dopiero powstające agencje pracy lub takie, które mają nie najlepsze opinie w sieci, są po prostu tańsze. Zawsze zadaj sobie jednak pytanie, czy korzystanie z ich usług ma sens. Pewnie znasz taką zasadę w biznesie, że jak coś jest tanie, to nie może być jednocześnie dobre i szybkie. Więc jeżeli zależy Ci na jakości pozyskanych kandydatów i pozyskaniu ich tak szybko, jak to możliwe, to rozmawiaj tylko ze sprawdzonymi agencjami pracy. Jak można to sprawdzić? Poczytaj opinie w internecie, zapytaj o rekomendacje swoich znajomych korzystających wcześniej z takich usług, zobacz, ile lat firma jest na rynku i jakie firmy obsługiwała. Firmy często na swoich stronach pokazują logo swoich klientów. I dopiero na tej podstawie podejmij decyzję. Nieraz zgłaszały się do mnie firmy, które miały złe doświadczenia z innymi agencjami. Numer cztery to liczba stanowisk do obsadzenia. Pamiętaj, że jeżeli zlecasz rekrutację masową, czyli szukasz na przykład trzydziestu pracowników obsługi klienta ze znajomością języka niemieckiego, e, czyli wszystkie te osoby muszą spełniać podobne kryteria, czyli pewnie <laughs> znać język niemiecki, e, i być może mieć jakieś doświadczenie w obsłudze klienta, to możesz negocjować niższą cenę za taką rekrutację. E, nie ukrywam, że rekrutacje masowe to mój ulubiony rodzaj projektów, ponieważ szukamy tak naprawdę jednego profilu kandydata i jak znajdziemy dobre źródło takich osób, to możemy z niego zwykle pozyskać przynajmniej kilka osób. Numer pięć to czas realizacji. Projekty na CITO są zawsze droższe niż te z dłuższym terminem realizacji, ponieważ wymagają bardziej intensywnych i szybszych działań po stronie zespołu rekrutacyjnego. Co ciekawe, większość moich klientów, kiedy zadaję im pytanie o to, kiedy osoba, której szukamy, ma zacząć pracę, odpowiadają mi, że na wczoraj. Naprawdę bardzo rzadko otrzymuję rekrutację z wyprzedzeniem. Teraz na przykład wyjątkowo zgłosiła się do nas szkoła, taka prestiżowa szkoła prywatna, z zapytaniem o rekrutację nauczycieli i to jest bardzo duży wyjątek, bo jest gotowa poczekać do września na tych kandydatów, ale to jest bardzo, bardzo rzadka praktyka. Podsumowując, jeżeli szukasz tylko jednej osoby o niszowych kompetencjach do na przykład małej miejscowości i to jeszcze na wczoraj i chcesz ko- skorzystać z usług renomowanej agencji, to musisz się liczyć z tym, że cena rekrutacji będzie po prostu wyższa. No ale przejdźmy do konkretów. Ile to tak naprawdę kosztuje? Otóż ceny i modele rozliczeniowe różnią się w różnych agencjach. Zwykle cena rekrutacji jest uzależniona od wynagrodzenia kandydata zrekrutowanego z pomocą agencji. Stawki wynoszą od stu pięćdziesięciu do trzystu procent wynagrodzenia miesięcznego brutto zatrudnionej osoby. Niektóre firmy przedstawiają cenę jako przelicznik wynagrodzenia rocznego. Będzie to więc odpowiednio od dwunastu i pół do dwudziestu pięciu procent rocznego wynagrodzenia brutto kandydata. Dla prostego rachunku, jeżeli kandydat ma zarabiać dziesięć tysięcy złotych brutto miesięcznie, to jeżeli agencja pobiera jego dwa wynagrodzenia, czyli dwieście procent wynagrodzenia miesięcznego, to za taką rekrutację zapłacisz dwadzieścia tysięcy złotych plus V A T. V A T na usługi rekrutacyjne to przy okazji dwadzieścia trzy procent.
Co istotne, zwykle agencje do kalkulacji biorą pod uwagę jedynie wynagrodzenie podstawowe, czyli nie musisz uwzględniać dodatkowych bonusów czy prowizji, które dostaje na przykład handlowiec, którego szukasz. Jeżeli wynagrodzenie takiej osoby podczas okresu próbnego jest niższe, a po okresie próbnym ma zostać podwyższone, to pamiętaj, że ta, to wynagrodzenie agencji liczymy od średniego wynagrodzenia rocznego. Czyli jeżeli na przykład kandydat podczas okresu próbnego zarabia dziesięć tysięcy złotych, a po okresie próbnym jego wynagrodzenie wzrośnie do dwunastu tysięcy złotych, to musimy dodać te trzy miesiące razy dziesięć tysięcy plus pozostałe dziewięć miesięcy razy dwanaście tysięcy i wyciągnąć z tego średnią, czyli podzielić to przez dwanaście miesięcy. Przy stawce dwustu procent to będzie dwadzieścia trzy tysiące złotych plus V A T. Pamiętaj jednak, że tylko nieliczne, raczej mniej znane agencje rozliczają się na samym success fee, czyli samej opłacie za znalezienie odpowiedniego kandydata, nie pobierając żadnej opłaty za uruchomienie rekrutacji. Większość agencji pracy pobiera tak zwany retainer, czyli część swojego prognozowanego wynagrodzenia z góry lub po przedstawieniu shortlisty kandydatów. My w JobHouse pracujemy w modelu mieszanym, to znaczy pobieramy tysiąc pięćset złotych za uruchomienie rekrutacji i dwa wynagrodzenia miesięczne brutto za akceptowanego kandydata success fee. Zanim podpiszesz umowę z agencją, koniecznie spytaj o wyłączność. My w JobHouse jej nie stosujemy, czyli jeżeli okaże się, że klient znajdzie pracownika sam lub z pomocą innej agencji, to zostaje nam tak naprawdę tylko to tysiąc pięćset złotych za uruchomienie rekrutacji na otarcie łez. No tak naprawdę to ta cena pokrywa jedynie część kosztów ogłoszeń i pracy rekrutera. Niektóre agencje jednak mają wyłączność i zobowiązują klientów do zapłaty za rekrutację, nawet jeżeli to nie one znalazły idealnego kandydata. Według mnie to nie jest do końca fair wobec klientów, dlatego my akurat nie stosujemy takiego rozwiązania. Co ważne, w cenie rekrutacji powinna być także zawarta gwarancja. Standardowo stosuje się trzymiesięczną gwarancję, czyli jeżeli zatrudniona z naszą pomocą osoba nie sprawdzi się lub zrezygnuje podczas okresu próbnego, tak naprawdę cokolwiek się wydarzy, że ta współpraca nie będzie kontynuowana, to bezpłatnie ponawiamy cały proces rekrutacji. Okres gwarancji w niektórych firmach może być krótszy lub dłuższy, standardowo jednak wynosi on te trzy miesiące, czyli taki typowy okres próbny. Jednak przy stanowiskach mocno rotujących, jak na przykład telemarketerzy czy kelnerzy, może on zostać obniżony do jednego miesiąca. Z kolei przy stanowiskach wyższych, takich bardzo odpowiedzialnych, jak na przykład dyrektor zarządzający, może zostać wydłużona na prośbę klienta nawet do dwunastu miesięcy. Podsumowując, cena rekrutacji z agencją pracy zależy od trudności rekrutacji, czasu realizacji i renomy agencji, ale zwykle musisz liczyć się z kosztem około tysiąca pięciuset złotych za uruchomienie rekrutacji i dwóch wynagrodzeń miesięcznych zatrudnionej osoby success fee. W cenie uwzględniona jest zwykle trzymiesięczna gwarancja. W zależności od pensji oferowanej na stanowisku musisz liczyć się więc z wydatkiem od kilku do kilkunastu, a nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych. Dlatego raczej nie będzie to rozwiązanie dla jednoosobowych działalności. Warto jednak pamiętać, że ludzie to inwestycja, a zatrudnienie niewłaściwej osoby może kosztować Cię dużo więcej. Teraz już wiesz, ile kosztują usługi agencji pracy i będziesz mógł podjąć świadomą decyzję, którą agencję wybrać. Jeżeli ta wiedza była dla Ciebie przydatna, to koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał tutaj, żeby dostawać powiadomienie o kolejnym odcinku.